I dzień dobry, dzień dobry. W sobotę 23 sierpnia. To, co widzicie, to są kotlety z kaszy. Agnieszka zrobiła. Wczoraj trochę kaszy zostało, to dzisiaj mamy kotlety. A my tutaj idziemy jeszcze raz do tego sklepu z ubraniami, bo nam pani zadzwoniła, że przyszły właśnie te jeszcze mundurki dla Patryczka. No i tak, pani się pomyliło po prostu. Ona dzwoniła, mówiła, że ma koszulki takie te czerwone, ale akurat koszulki myśmy sobie kupili więcej, bo były. No a kompletu nie ma, komplety miały być w ciągu no do 4 tygodni, nie? Tak, ona powiedziała, że 4 tygodnie, więc ten. No przeprosiła i tak dalej, że będzie dzwonić. Na razie mamy jeden komplet do szkoły, nie? A tak potrzebujemy przynajmniej jeszcze dwa. No nic, zobaczymy. No i my sobie tutaj przyjechaliśmy na parking. Taki mamy widok. Panoramka na Cork.
O, proszę, już te Patryś umie wysiąść i otworzyć drzwi.
O, tu takie sprawy.
No nie.
No, a my idziemy na North Main Street, na festiwal ulicy. O, proszę.
Kolego, proszę, odpiął się sam, wyszedł se sam z samochodu i teraz se tu wychodzi i patrzy.
Proszę, nie za sprytny? No, bo tu trochę do dołu będzie. Dobrze.
Ty już nie
Na North Main Street jest jakiś festiwal, tak? To tam się wybieramy. Tak, widzisz, ten kościół i ten.
No i wieżę.
Dobrze, idziemy.
O, tam za wieżą.
Twój domek za tymi kościołami jest. No dobrze, to jest właśnie ulica North Main Street. Tu już widzimy ambulans. Tam są te wydarzenia, chyba wszystkie. Ale tutaj są zwierzątka. Jakieś mini zoo. Pójdziemy zobaczyć. No i tutaj proszę bardzo, mamy świnki. Tutaj mamy kucyki. No, tam mamy zwierzątka. Tutaj Patryczek. O, tu są sprawy.
To Patryś ma papuszkę. <laughs>
Tutaj są kucyki. I jeszcze z tej strony kucyki. Tutaj Patryczek karmił kucyka przed chwilą, nawet jadł od niego. No i tutaj o, dla dzieci jakieś eventy i tam dalej. Coś się dzieje. Tutaj proszę, średniowieczni. No, tak. Średniowieczni wojowie. Też miało być teraz gdzieś pokazy walk. Tam dalej.
Tutaj za chwilę będzie przedstawienie jakieś kukiełkowe, już pan zachęcał.
Okay, right, can you go off down on there, please? We're going to keep this clear, okay?
Zaraz tu się dzieci zgromadzą.
So people can pass.
No i proszę, zaczyna się.
Hello, children. My name is Granny Annie. It's lovely to see you all. I'm just about to bring my little doggy for a walk. His name is Tico.
Patryś tutaj siedzi.
I got him from the Dog Rescue Centre.
Jest trochę dzieciaków.
Would you like to meet him? Tico! Tico! This is terrible. Are you sure Boris took him? Ah, yes, Lisa.
Tam jeszcze trwa to przedstawienie. Tutaj widzicie są bramki. Można sobie pograć. Idziemy dalej. Tutaj są różne sprawy. Tu pan wywiadu udziela jakiegoś. Idziemy. Aha, czyli tutaj trwa malowanie tu i tu jest malowanie twarzy. Tu jakaś wystawa w środku. No, tutaj mała gastronomia. Tutaj kawa. Tam lody. Tam dalej więcej rzeczy. Tu znowu jakiś mini plac zabaw dla dzieci. Tu baloniki jeszcze więcej. Patryś gdzie? <laughs> A, Patryś ciągnie do sklepu z zabawkami, tak. <laughs> No i oczywiście jest mały naciągacz. Rakietę za 6 euro. No, czyli jeszcze raz tutaj lody. Tutaj coś można zjeść, tutaj coś można zjeść. Tam dalej jakaś mini strefa dla dzieci. Teraz tutaj się Patryś bawi. Tutaj lokalna patologia usiłowała zbierać pieniążki na swoje potrzeby, ale organizatorzy ich usunęli, nie? To widziałem, to przy mnie przed chwilą było. Tutaj Patryś się wygłupia z dziećmi. Tam są jeszcze, on rzuca się piłeczką do kosza. Tam muzyka. Tutaj coś też, coś tu oferują, coś sprzedają. Czy rozdają, nie wiem. Idziemy dalej. Ale żeby nie było, że za zdrowo, no to... Chociaż nie, to jest mango, zdrowe.
Bardzo.
To rybka, zdrowa.
Bardzo.
No. Pomidorki w płynie, zdrowe. No i my wracamy z tego McDonalda. Jeszcze raz przejdziemy sobie tą ulicą, na której jest festiwal.
¿Qué es lo que quiere la nena? ¿Qué va a pedir la princesa?
Que se le antoja a la reina, que quiere la niña fresa.
Entonces, un ice cream de perdido, ¿no? Ay, cómo me chocan esos lugares.
To jeszcze nie tak dawno, pamiętam, był to normalny irlandzki sklep, a teraz widzicie Istanbul Market. Coraz więcej takich sklepów chińskich i arabskich. Tutaj Patryś się bawi, układa sobie takie sprawy. <laughs> Tutaj Patryś rzuca woreczkami do celu. O. Tutaj zdaje się była włoska restauracja Casanova, z tego co pamiętam. No to teraz jest kebab. Nie. Dobra, idziemy dalej. Tutaj jeszcze jakiś pokaz piesków był. No. Tutaj pan ma psa. No a my skoro tu jesteśmy, sobie też wejdziemy tutaj do dawnego kościoła świętego Piotra na wystawę. A my tutaj już jesteśmy w środku. Takie to są oto prace. Ale też i takie. I takie. Takie proszę. No to na dole. A na górze takie jeszcze. Nie, mruga mi światło chyba. Jakaś taka częstotliwość. Nie wiem, czy będzie widać to na ekranie, czy nie, bo w komórce widzę. No, takie sprawy. No tutaj z powrotem mijamy tych wojów. No i to już koniec będzie. A my sobie jeszcze wstąpiliśmy do charity shopu. Patryś taką sobie wybrał kamizelkę za euro. I tu całą torbę mamy. Dwie kurtki, maskotka, coś tam jeszcze za 6 euro w sumie.
Minionka sobie kupił.
No, minionka za euro, widzicie jak to ten... No, człowiek wydaje kupę kasy po sklepach, a tu można naprawdę bardzo tanio.
No i po tej imprezie ulicznej idziemy jeszcze na plac zabaw tu do Blarney. Patryś już tam poleciał w kamizelce, a jeszcze mu kupiłem taki piórniczek na kredki. O, te wciskane kuleczki za 2 euro, takie cosik.
Idzie się trochę pohuśtać. Pogoda piękna, naprawdę jest super. Nie wieje, cieplutko. Także trzeba korzystać. A Patryś tu już widzę na tyrolce będzie zjeżdżał, bo lubi. Także dzisiaj jesteśmy tutaj na takim placu zabaw z pociągiem, ale właśnie dla tej tyrolki tutaj. Już ci pomogę, Patryniu. Już. Czy sam sobie dasz radę? No to zjeżdżaj, proszę bardzo. No. Uwaga, przygotowani, start! Uuu. A tu Patryczek jeszcze w takim pociągu wychodzi na dach i skacze z niego, proszę. Nie skacz, bo wysoko. No i patrzcie, co on tu wyprawia. Dobrze, że tu jest taki miękki ten asfalt. O, jak gąbka. Jak gąbka. A kuku. <laughs> O, tam leci samolot, a tu Patryś się wspina. Proszę bardzo, jak przechodzi, jak małpka. Jak tu wysoko jest. Pięknie, Patryniu, pięknie, brawo. No, trzymaj się, trzymaj. <laughs> Brawo. Jaki ty jesteś sprytny. No, super.
Ja umiem się wyczyścić, ja umiem się o tak.
No, pokaż, co umiesz.
Ładnie,
Mhm. Proszę. Ja tak nie umiem, a ty umiesz.
No bo jestem jeszcze mała.
<laughs> Jesteś mały, no. Tylko, no. O, i hop. To Patryś znalazł huśtawkę i chce koło, bo dawno nie robiliśmy takiego. O, tak go zakręcam. I zaraz się będzie odkręcał, tak? No, uwaga. <laughs> I jeszcze raz. Podoba ci się? O, proszę, jakie koło. Fajnie? Jeszcze raz? To jest jeszcze taka karuzela na pedała. Trzeba jak na rowerze kręcić nogami. Patryś tu kręci, ale się zapatrzył gdzieś. O, jedzie.
Patryczek tu ma rakietę jeszcze i rzuca ją do góry. O, jak wysoko poleciała. Jeszcze wyżej. O, start. U nas już 19, jeszcze słonko tak świeci pięknie. Patryś po 3 godzinach biegania jeszcze będzie tu ćwiczył. O, proszę bardzo.
Też jajka jeszcze.
Mhm.
Czemu jeszcze? Też jajka.
Ćwiczysz? No to ćwicz. Aha, i tu kolejne ćwiczenie, tak? Pokaż, jak to się ćwiczy na tym. No, o. Takie ćwiczenie. No ten plac zabaw jest w Blarnej, tu jest taki słynny zamek, ale niestety nie da się go w ogóle zobaczyć, bo trzeba, żeby wjechać w ogóle, to są szlabany, więc nic się nie zobaczy i dopóki się nie zapłaci, a wstęp jest dość drogi, także o, tutaj ten zamek widać na tym malowidle. Jak ktoś pocałuje, to ma dar elokwencji. No ale niestety chcieliśmy zobaczyć, ale się nie uda.